Witam Was, moi mili, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Need for Speed World. Dzisiaj mam dla Was taką szybką informację. Ten odcinek nie będzie długi, bo w grze następuje rotacja samochodów za gotówkę. Jak widzicie, Lexus LFA nie jest bez powodu tutaj teraz pokazywany. Niestety znika on dokładnie, tak mi się wydaje, przynajmniej o północy dnia 11 lipca, więc nie chcę przedłużać, nie wiem, czy zdążę, jeżeli nie, no to wybaczcie mi, troszkę to głupio będzie wyglądało, gdy 12 lipca już będziecie sobie oglądali, a tu już po przysłowiowych ptokach. No ale niestety podaję tę informację, więc znika Lexus LFA, znika Lotus Europa S i znika Ford Focus RS. Tego jeszcze można wygrać za osiągnięcia, tylko już dokładnie nie pamiętam, jakie to osiągnięcia. Tutaj macie cenę, dokładnie za gotówkę na razie jest jeszcze dostępny. Ok, lecimy. Jakie samochody wskakują za te pojazdy? Wskakuje nam Lamborghini Murcielago LP640. Ono było i to w sumie nie tak dawno. Było przed tym, jak kupiłem sobie tego wersję bez dachu, wersję Spider chyba. Więc powraca i ona będzie kosztowała, z tego co się orientuję, 1 700 000, tak kiedyś kosztowała. Następnym samochodem jest Nissan GT-R R35. Zaraz znajdziemy go. O, ten. Dokładnie ten. Jego nie ma możliwości zakupu na razie, jak widzicie. No i szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ile on będzie kosztował po tej rotacji. Lecimy dalej. Ford Escort RS Cosworth. RS Cosworth. Czy gdzieś pominąłem go? No. W każdym razie nie widzę, nie widzę. Może jestem ślepy, no ale RS Cosworth, tak, no ewidentnie pisze. To nic. No w każdym razie dobra, te trzy samochody wskakują za trzy, które wymieniłem przedtem. I lecimy dalej. Nastąpiła też wczoraj, w dniu wczorajszym, to jest środa, 10 lipca, Nastąpiła przerwa konserwacyjna od 19 do północy i celem tej przerwy było dodanie tras rajdowych i dragowych, które zostaną aktywowane w późniejszym czasie. Trasy rajdowe, no, zapowiada się całkiem ciekawie, jeżeli to będzie to, o czym myślę. I myślę, że nie tylko ja się z tego cieszę. Jeszcze brakuje mi tu jednej takiej rozgrywki, jaką niewątpliwie jest drift, bo poślizgałbym się trochę w zakrętach. Celem również tej przerwy była poprawa stabilności klienta gry, no i wyłączenie czatu głosowego. Niektórym się to podoba, niektórym nie. Ja Wam dziękuję z mojej strony. Wybaczcie, no taki krótki odcinek, ale chcę zdążyć i chcę jeszcze uratować może kogoś, kto nie jest poinformowany. Jeżeli wiecie o tym, no to macie szczęście, jeżeli wcześniej się zabezpieczyliście, w cudzysłowie. Dzięki i do usłyszenia.